Jest moje ciało.
Trzeba by do skałą przejdę tylko.
Są moje rzeczy. Pff.
O kurwa.
Gdzie?
Goni mnie gepard. <laughs> Gdzie? Goni mnie gepard, się... Nie no, tygrys, a ja się zastanawiam, zobaczę tego tygrysa.
Gdzie ty jesteś?
Zabiłem tygrysa, czy się boisz?
Filip.
Przy tygrysie.
Gdzie ty jesteś?
W wodzie siedzę.
Jak w wodzie.
Czekam, aż tygrys pójdzie.
A widzisz mnie?
Nie, jestem przy tej wiosce, a nie widzę cię. Gdzie ty jesteś?
Czemu mi ginie?
No jak mnie nie patrzysz, gdzie ja idę, to normalne.
Ty nie patrzysz, gdzie ja idę.
Też nie widziałem. To też, ale ty jak idziesz, to chyba musi wiedzieć, jak, jak się zwraca chyba, nie?
Co?
Poszło na wioskę do Lewiatana i potem się dziwię, że mogę jej znaleźć.
Boże, co za chłop! Masz! Zobacz sobie.
No kurwa, wow, wszystko widzę, bo mapę.
Czekaj, no masz!
No kurwa, wiesz, tam byłem, gdzie ty jesteś, no.
<laughs> W wodzie jestem.
No, no jak w wodzie, w wodzie ci kurwa nie ma.
Jak nie?
Idziemy na geparda, czy nie? Chodź, zrobię tego geparda może.
No, on chyba ciebie zabije.
Tam tygrysa. Tylko, o, ej, tarcza, tarcza. Co robisz? Tarczy się daje, no.
No co to było?
Ale jedno.
No.
Dużo masz? Tam było w nim fajnego.
Co?
Dużo fajnego.
Skóra.
Skóry tylko? I kły chyba, nie? Chodź, idziemy dalej.
O, o, coś biegnie już. Czy to pływa? Nie.
Nie, to nie pływa. To w tej grze nic nie pływa. Nie bój się.
Jak nie, nic, jak ty pływasz.
To jest boss? No oprócz mnie to nic.
Pluję czymś!
Jadem. Na brzegi tarcza. Nie wiem, czy tak pająki, czy bardziej taki jak jakiś boss? Nie, to jak zwykłe pająki.
A!
Uważaj, czy zaraz ciapnie.
Ginie.
<laughs> Ale lata.
Posoka? Jakaś posoka.
Co napisał? Osoka? Może jakiś jad, ten jad może właśnie, wiesz? Jakieś ciekawe miejsce, może jakieś skrzynie to będą. Szukaj. Szukaj, szukaj. Tylko szukaj, szukaj. O, kolejny. Daleko, tam gdzie byliśmy.
O matko! No przecież to ma dużo życia pewnie.
No nie?
No na mnie leci!
Nie, zbij od tyłu.
No.
Nie bój się, masz tarczę. Póki masz, to nic się nie dzieje.
Patrz. <laughs> Tak w dupę on daje mu.
Ty! <laughs> Ale widziałem się w dupę, widziałaś?
Gdzie on? No nie umiem bić.
Uważaj, uważaj.
Na wieżę w... Powinieneś wejść sobie King Kongu, a nie nas atakujesz.
Super.
Au! Po tobie. Gin. Futro.
Ale miałem skórę z niego, ło. Ale ma skórę.
Futro z misia.
Dobra. Dawaj teraz tam dalej w takim razie. Dalej na wschód.
Czekaj, zabandażuję się.
Wiesz, się uderzyłem, nie umiesz unikać ciosów? Ja, ja, ja ani razu nie walnął. <laughs> Wziąłem go na ciebie, nakierowałem cię i pobił.
<laughs>
<laughs>
No mieliśmy sobie zrobić ten.
To czekaj jeszcze, mówiłem jeszcze nie teraz, poczekaj chwilę, powiedziałem.
Posłanie. No na pewno. Nie!
Powiedziałem.
Ja sobie zrobię posłanie.
Ja pierdolę, co za gnój. Ile masz drzewa?
Nie wiem.
Co teraz zrobisz, zbierasz coś, czy?
Bił mnie. czterysta trzydzieści trzy.
Ja idę po kamień.
Kamień mam dwieście.
Za mało.
No znowu zjadłam mięso surowe.
<laughs> Geniusz.
Bo cały czas jest na moim...
<laughs> Zostaw ognisko. No to wyjmij go z paska, czemu na pasku trzymasz? No z paskiem.
Wymieniłam go wcześniej i znowu mi przyszedł.
<laughs> Się denerwuje słodziak. A znowu będzie głupia gra, znowu została się pokazała <laughs> jedzenie.
Tak. To ja po, po ten, to ja drewno pozbieram, a ty zbierasz te, tak?
No kamień i no się ten. Trzeba dużo tego, trawy, wiesz, żeby zrobić dach słomiany. To się zrobiło ten, gdzie jest sklep? Inwentarz konstrukcyjny. Dekoracje.
Dobra, mam. Aha, ja mam sznurka. dwanaście sznurka trzeba.
No dlatego ci mówiłem, ale nie masz sznurka. No już ci robię, czekaj. Sznurek. A, mogę tylko pięć zrobić, za mało trawka.
Pięć sznurków?
Co, co, co ty chcesz zrobić? Mam tylko pięć. No.
<laughs> Nic, nic. Ja mogę trzy zrobić.
Leci na mnie, leci na mnie. Leci na mnie.
Ja mogę trzy sznurki.
No to trzeba to jest i przynieść trawy.
No to idź, bo ja jestem przeciążona.
Jak zacznę budować. Ale ja, no to, a co, ile masz kamienia tego? To daj mi ten, może ten kamień i, i ten, i, de, i, i drzewo.
No to chodź tu. No to chodź tu, co stoisz.
No się boję, bo tak na mnie się czai, że jakoś, nie wiem,
<laughs>
co jest śmieszne, to nie jest śmieszne, ja się boję.
Masz problem. Dobra, muszę te rzeczy.
Widzę, jak biegniesz z daleka. <laughs> A gdzie ty idziesz? Do mnie idziesz?
No.
Ja jestem gdzie indziej.
Gdzie jesteś?
Cofnij się tam, gdzie szłaś. E, no, w przeciwnym kierunku.
Ale zrobiłeś tą skrzynię, czy nie?
No nie, mam sznurek. Miałeś mi sznurek przynieść, miałeś mi sznurek?
To co zrobię, zrobię.
<laughs> Się obraził jak na maka.
Nie?
Dalek jeden. Rozczochroniec.
Zrobiłam.
Gdzie postawiłaś? Tylko nie byle gdzie.
Na środku.
Ja pierdolę, wiedziałem.
Co?
Masz taska czy nie masz taska?
Mam.
Dobra.
No i co?
Eee...
No i nie działa.
No i, i drzewo wsadzi.
No i nie umiem.
No ja pierdolę.
No co?
Dajesz tak, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> No gdzie?
Patrz, badyl, nie? Nie?
No ale dawałam tu i mi nie chciało wejść.
I patrz, jest. No taka mądra <laughs> jesteś, że nie umiesz.
No.
<laughs> Ja pierdolę.
No patrz, daje i nie daje mi.
No jak nie? Ej, najedź myszką, najedź myszką i wyczuj, co pisze.
Nie daje. No co?
No co pisze?
No co pisze?
Na jednym, a i na drugim.
Gałąź pisze.
Na, na tym mięsie, co tam włożyłaś.
No co pisze?
No to pisze, najedź na nim myszką.
No ale ja ciebie nie rozumiem.
Masz dwie kubki z mięsa w ognisku, nie?
No.
To zobacz, no, co robisz na jednej, a co na drugiej kubce.
No ja wiem, ale mi chodzi o gałąź. Że mi nie działała.
To słuchaj, ci gałąź. No ale działa ci chyba, nie?
Że mi nie działała jako paliwo. No teraz działa, ale wcześniej nie działała.
No. <laughs> Z tymi gierkami to kurde, ja nie wiem.
<laughs> No a jak ja mam ten...
Młotek No, młotek do, młotek do ręki, F klikasz i tam dekoracja chyba masz.
Ten młotek wejść?
W dekoracji siedzisz.
Łóżka.
No łóżka, no. A co?
Nie mam skóry i sznurka. Mi wziąłeś wszystko.
No zaraz ci dam, teraz chciałem drzwi zrobić.
Dobra. Sznurek mi daj.
Widzisz, mam, mamy gotowy domek. To masz, masz, czekaj, no.
Sznurek mi daj.
Cierpliwa kurwa jak nie wiem. Jak miłość.
<laughs> No.
Więcej?
Nie mogę tego wziąć.
O, e się... O to wyłącz młotka, kurde, E, dwa kliknięcia ci
Dobra, już mam. Koło ciebie muszę.
Geniusz, no. Ja pier papier.
Gdzie bądź?
Co? Co? Czekaj to.
Ładnie położyłam? No czego wziąłeś moje... Swoje łóżko?
Co ci wziąłem?
Łóżko wziąłeś.
Jakie łóżko wziąłem? Nie wziąłem żadnego łóżka, leży.
Swoje łóżko.
Moje?
Tak.
No nie wziąłem, no!
A czego my nie mamy łóżka też w tamtej bazie?
Bo nie zrobiliśmy wtedy.
No to chodź do tamtej bazy.
<laughs>
I zrobimy sobie łóżko jeszcze jedno.
Ej, patrz, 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 patrz ile drogi mam do tamtej bazy. Chodź, to zobaczymy to miasteczko i przyjdziemy z powrotem, dobra?
No nie no, ja nie mam czasu na takie podróże.
O, a chcesz do, a chcesz do domku iść?
<laughs>
Geniusz, kurwa. Miasto jest obok, a dom jest tam, kurwa, gdzie...
Ale miasto jest duże.
To co z tego? Jest na...
No bo przecież nie obejdziemy go.
Jest dwa kroki, jest dwa kroki od nas.
Nie, później zrobimy.
I tak potrzebuję kamienia, choć daj mi kilo w takim razie.
Ale nie idź tam.
No nie idę, no, potrzebuję kamienia pozbierać, nie?
To zbieraj. No ja bym sobie poszła do domku. To ja nie wiem, gdzie ja jest. Gdzie jest?
<laughs> Wzdłuż jeziorka idziesz, znaczy tego strumienia, tego, tego, tej rzeki.
Co? No jak?
Wzdłuż rzeki. A, czekaj, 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 czekaj. Ale z... ja ci mówię, nie, do domku nie dojdziesz i tak sama. Musisz ze mną iść.
A nie możesz... A nie ma tu łódki jakiejś?
Ja pierdolę, wydziwia kurwa, to nie Minecraft!
No to beznadziejna ta gra! Już Minecraft lepszy.
Sama jesteś beznadziejna wszystkie gry!
Dobra, tyle, idę.
No co?
No już jest osiemnasta!
Ta, a live'a to bym brała dokładnie do północy.
Nieprawda, jak do północy, jak mam nockę!
Ta, to z tego jeszcze byś w pracy robiła tego live'a, jakbyś mogła.
Ta, no. Co jeszcze?
Tak, no. Taka prawda.